Dobra, on dojdzie do siebie, ja sobie usiądę. Ej, kurwa, tracę H P! Ej, umieram, ja p***ole, co jest? Kurwa, ale mnie brzuch boli, zaraz się zżygam, jak czegoś nie zjem. <laughs> Ja pierdolę! Ła, kurwa, skręt kiszek! Ja muszę, ja muszę na H, na H napiszę, czekaj. Y, please, rev.
Well, fuck you too. It's your loss.
Postać mi umarła. Od razu po starcie, proszę. Już ogarniam, leć sobie kupić coś do jedzenia od razu. Let's go, kurwa! Dobra, gdzie to jest, kurwa? Gdzie jest jedzenie? Rower górski. Ja pierdolę. Ale kurwa. Ale zajebisty. No jedź, kurwa, na co się patrzysz? Rowera nie widziałaś? No jedź, że kurwa, stoję, czekam na przyjaciela, poszedł się odlać na lotnisko. Chuj ci chodzi. Będziesz tańczyć w tym aucie? Debilko? Ja pierdolę. No kurwa, jak jeździsz? Nie widzisz, że na rowerze jeżdżę? Caps lock? A, dobra. Ło kurwa, patrz to! Ło kurwa! Jednak zostało to, jednak zostało to, kurwa. Stary, wszystko okej z tobą?
Co, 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 co? Zamuliło mnie chwilę, halo?
Kurwa, no bo stary, byłeś chyba szczać pięć godzin, kurwa, tu czekam na ciebie, człowieku.
Jest. <laughs> Sorry.
Słuchaj, masz wypożyczalnię, ja sobie wypożyczyłem już rower, weź sobie też coś ogarnij, no i co, no kurwa, trzeba pójść telefon ogarnąć chyba na początek, bo ja kurwa wszystko zostawiłem w tamtym bagażu w Chicago, gościu. Słuchaj, jak ty się w ogóle czujesz po tym, kurwa, co się stało w tym Chicago? Powiedz mi.
Halo, mówię?
No, właśnie cię słucham.
<laughs>
Opowiesz mi o tym, co się, co się działo? Rozumiem, rozumiem, no niestety, ale znowu chyba szok termiczny wraca, kurwa.
Nie, to jest ten drugi szok. Czasem mam tak, że potrafię...
Rozumiem, rozumiem, stary.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Stary, jeśli się krępujesz tą rozmową, to...
Ej, nie, dobra, ale sorry, sorry, tak wyjdę poza R P, okej? <laughs> Kurwa, ja nawet nie wytrzymam.
Nie, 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 nie!
Co?
Nie, stary, stary, jeśli, jeśli coś się dzieje z tobą, to możesz mi to powiedzieć.
Dobra, słuchaj. No tam wiesz, dokończając ten temat, co poruszyłeś z tym Chicago, to no sam ci kurwa powiedzieć, no sam widziałeś, co się tam odpierdala.
No wiem, straciliśmy wszystko, kurwa. Wziąłeś cokolwiek ze sobą oprócz pieniędzy?
Yy, szczerze? No oprócz tego rowerka, która mi tak czy siak policja zajebała, to chyba nic. Mam jedynie tam pito z tego, co z tego udało nam się zgarnąć, z tego wszystkiego, co tam kręciliśmy w Chicago jebanym. Ale oprócz tego raczej nic.
Rozumiem.
Ogólnie, kurwa, no jeszcze raz się przepraszam za te struny, ale naprawdę chciałem ci powiedzieć o tym wszystkim już, już po przyjeździe, no nie wiem, bałem się ci powiedzieć.
Nie, no ja wiem, stary, ja... Ja wiem, stary, ale spokojnie, no jest nas dwóch, jakbym był sam albo ty sam, to inaczej by było, ale no możemy się wspierać razem, tak jak wspieraliśmy się w Chicago, kurwa. Razem uciekliśmy, to razem wejdziemy na szczyt, no kurwa, nie ma innego wyjścia.
Kumam, brachu, dzięki.
Słuchaj, no <sighs> będzie ciężko, nikt nie mówi, że będzie łatwo, kurwa, no ale no innego wyjścia nie ma, no albo zdechniemy na ulicy, albo to my będziemy pożerać, kurwa, innych, no taka jest, taka jest prawda. Zgadzasz się z tym?
Wiesz, czego się obawiam?
Czego?
Że jak już będziemy w kłopotach mocnych, nie? Że tak już wiesz, przesrani po uszy, nie?
Mhm.
To że jednak...
Kurczę, znowu coś... Stary, nie stresuj się, nie stresuj się, stary. Stary, noga ci chodzi, noga. Widzę, że się stresujesz, kurwa. Napij się czegoś. Mordo. Stary, to jest paraliż dzienny, kurwa. Możesz z tym walczyć. Słyszysz?
Halo? Halo, halo?
No, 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 no.
Dobra, kurwa, stary, nie?
Co się dzieje? Powiedz mi, stary. Naprawdę aż tak bardzo ci to boli? Kurwa, chyba cię jednak boli, chyba cię jednak boli. Kurwa, nie przejmuj się, stary. Ja wiem, że to jest twój taki obronny jakby aspekt, że po prostu, no nie mówisz nic, ale wiedz, że mam cię za przyjaciela. I nieważne, co będzie się działo, czy będziesz mówił do mnie, czy nie będziesz mówił. Zawsze tu będę i zawsze będę mógł cię wysłuchać. No rozumiem, rozumiem. Rozumiem, że nie masz nic do powiedzenia. Okej. No nic. Eee, bracie, słuchaj, no innego wyjścia nie ma, no musimy, musimy sobie jakoś poradzić. Musimy sobie jakoś poradzić.
Halo, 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 halo.
No, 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 stary, już się obudziłeś?
<laughs>
Nie śmiej się, kurwa. Nie wstydź się, stary. Ja wiem, że śmiech to jest taki aspekt obronny, społeczny, ale spokojnie, damy radę. Wszystko okej?
Halo? Już?
No, tak, tak.
Kurwa, stary.
Dobra, weź rower, weź wypożycz rower, no i, no i co, kurwa, no musimy zacząć od początku, no. Musimy kupić telefon i znaleźć swoje stare kontakty. Masz jeszcze kartę SIM, czy nie?
Rozumiem, rozumiem, że nie masz. Nie musisz mówić, nie musisz mówić. Czyny... Czyny... Czyny mówią więcej niż słowa. Taki się urodziłeś, stary. Taki się urodziłeś i taki zostaniesz.
O?
No, no. Chciałeś coś powiedzieć?
<laughs> Kurwa, zdechnę zaraz.
Jak to, stary? Co się z tą dzieje? Wszystko okej? Co ja włączyłem, kurwa? Co to jest za emoji jebane?
<clears throat> Halo, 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 halo.
Stary, tak, słucham cię. Co to kurwa za emoji jebane?
Muszę coś ci powiedzieć. Słyszysz mnie? Czy struny...
Tak, słyszę cię, słyszę cię, słyszę cię, stary.
<clears throat> Pamiętasz takiego... takiego producenta z Chicago?
D J O W W W Osas?
Tak. Pamiętasz go?
Tak, pamiętam go, co z nim?
Czy odebrało mi struny? Muszę ci szybko powiedzieć to. Przed odebraniem mi strun.
Mhm.
On chyba tutaj przylatuje.
Naprawdę, kurwa? Ja pierdolę, przecież to jest nasza kolejna szansa na to, żeby odbudować życie jebane, rozumiesz to? Skąd to wiesz? To chyba się nie dowiemy, no ale nic. Jak przyjedzie, to nam wszystko opowie. Ja pierdolę. Dobra, kurwa, zjem ostatni prowiant, jaki mam w kieszeni.
<clears throat> Halo?
No.
<laughs>
Ja pierdolę!
O, dobra, wziąłem oddech. Halo.
Dobra, no. Stary, powiedz szybko. Bo te ataki się nasilają, musimy pojechać do apteki.
Stary, słuchaj. Ostatnio, jak ci teraz powiedziałem, co nie?
Mhm.
Że miałem teraz kontakty, no to nabyłem ostatnio kontakt z taką restauracją, już kurwa nie pamiętam, jak to się nazywa, coś tam chyba na, na G, wyjebane, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dali mi znać, że D J U E W W W W Osas, czy jakoś tak, nie pamiętam, jak się nazywał do końca, będzie przylatywał tutaj do Los Santos i nie zgadniesz co, kurwa.
Mhm. Mhm. Co?
Spiknąłem się z nim.
Ja pierdolę, zajebiście, ale stary, nie mamy studia ani chaty, kurwa. To jak ty chcesz, jak my to zrobimy?
Wiesz co? Jebać chaty, co ty kurwa? Co ty nie, nie znasz tego stylu chicagowskiego? Nie wiesz, co się tam odpierdalało na tych ulicach jebanych?
No znam, no znam, no znam, ale myślałem, że dostaniemy, wiesz, kolejną szansę na normalne życie, kurwa. Ja już nie chcę, nie chcę już robić takich rzeczy, jak robiliśmy tam.
Spokojnie, stary. Mówię ci, po prostu...
No nic.
Halo?
No.
Przepraszam, wiesz co, tak czasami staram się szarpnąć moim mięśniem głosowym, bo boję się, że jednak te ataki, kurwa, no nie zastopują.
Mhm. Okej, rozumiem. No dobra. To co? Eee, jaki jest plan? Telefon chyba, co? No bo bez telefonu, kurwa, nie damy sobie tu rady.
Wiesz co, stary? No... No możemy jechać po ten telefon, ale wiesz, kurwa, tutaj ten pan od wypożyczalni jebanej, nie? Coś kręci, nie chce mi wypożyczyć.
A masz dokumenty ze sobą?
No, no wziąłem, mam w kieszeni normalnie.
No to mogę ci dać swój rower. O!
O.
Dobra, dał ci jednak, dobra.
<clears throat> Halo, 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 halo?
No, słucham cię. <laughs> Czemu on tak kurwa mówi z tym halo zajebanym? Dobra, stary, e, wiesz może gdzie jest e, sklep z tym? Z telefonami?
Kurwa mać. Yy, wiesz co? Trochę, trochę jak ciebie nie było i przylatywałeś, to przez te sześć godzin to starałem się tam ogarnąć ogólnie, co robić.
Mhm, mhm. Rozumiem.
Więc no, znam nawet fajne miejscówki, możemy potem pójść do fajnego pubu, jak będziesz chciał.
No to stary, no to stary, no to zaprowadź mnie, będę jechał za tobą w takim razie po, i kupimy sobie ten telefon i w ogóle i wszystko.
Kurwa, my tu się śmiejemy, nie? Z mojej choroby i w ogóle, ale jest kolejny...
Mm, mm. Nie, no nikt się nie śmieje, stary, nikt się nie śmieje, spokojnie.
Ale jest, kurwa, kolejny problem.
Jaki masz problem?
No, mięsień W nie daje mi spokoju i... Kurwa, no...
A nie, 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 bo to tak jest, wiesz, tutaj kurwa skurcz po prostu z długiej podróży. Dobra, jedźmy, jedźmy, nie traćmy czasu, nie traćmy czasu, poczekaj, ja sobie...
No rozumiem, stary, rozumiem. Prowadź, prowadź, bo ja się boję, że się rozpierdolę.
Ale poczekaj, bo ja... Czekaj, gdzie był ten sklep, kurwa, yy, z tym?
Halo? Odebrało ci struny głosowe.
Spokojnie, dobra, chodź, jedźmy. Stary, szybciej, kurwa, szybciej, wyścig! Tak zaczyna się przyjaźń. Ale kurwa umiesz triki robić, ja pierdolę, stary, jak ty to robisz?
<laughs> No kurwa.
Stary, co z tobą? Zmęczony jesteś, kurwa?
Sprintem.
Co?
Halo, Michael.
No słucham cię.
No jak ty to zrobiłeś? No jak ty masz taką, taką, taki, taki, taką kondychę?
No stary, mięsień w nodze, mięsień w nodze, ten kapsowy, ten taki, kapsowy.
Który mięsień, kurwa?
Ka kapsowy mięsień w drodze, w, w, w nodze. Znasz? Wiesz, który to część, kurwa? Obok piszczela.
No kurwa, zgubiłem go, no nie mogę, kurwa. Ja pierdolę, widzowie. Stary, co z tobą jest nie tak? Ziomeczku! Powiesz coś, kurwa, czy będziemy się ścigać w ciszy? O kurwa! Ja pierdolę! No nie mogę, widzowie, kurwa. To jest, kurwa, jakiś hit sezonu, nie? Kurwa, zaraz go auto przejedzie, ja pierdolę! Choroba halo, choroba halo. Dobra, w piździe go mam. Dojedzie.